Cześć. Czegoś takiego jeszcze nie widzieliście. W pociągu z kolei mazowieckich zmieściła się moja przyczepa i, i mój fakt. Jak na tego typu manifestację przystało, przyjechałem tirem. Jutro się widzimy w Warszawie, teraz tutaj dzięki kolegom. Wysiadłem z pociągu i lecimy na miejsce obozowe. Cześć. Pierwsza wyprawowa nocka za mną. Jestem w tym momencie w swojej przyczepie. Już się pospieszyłem, zapomniałem nagrać, kiedy to było jeszcze tutaj. O, widzicie, to jest pasek, który podwiesza moją protezę, więc w tym miejscu wisiała proteza i na tamtej półeczce była oparta. No tu mam garn-, garnek taki wielki, trzylitrowy i różne dodatki, że tak powiem, do kuchni, które byłoby mi ciężko zmieścić w tym, w sakwach. Zresztą zobaczcie, co tu się dzieje. O, sakwy też e, <laughs> pękate, po prostu wypełnione po brzegi. Tu już noga wystawiona sobie stoi. E, tak jak widzicie, e, wszystko przypięte. E, kolejna rzecz, całość o, z rowerem jest przysłonięta tarpem, bo e, tak naprawdę przez całą noc szalał tutaj i deszcz, i niesamowity wiatr, takie porywy przeszywające, więc sobie to przy, przysłoniłem w ten sposób, prawda? I, i to jest bardzo fajna metoda. O, zobaczcie, Stadion Narodowy. Także jakby się ktoś pytał, pod Stadionem Narodowym też można rozbić obozowisko. <laughs> No tyle, taka krótka wstawka na początek. Zobaczycie później resztę. Dzisiaj wielki dzień, wielki dzień Polaków, wielki dzień, jeśli chodzi o postawę reprezentowaną przez Polaków, mianowicie z całego kraju. Zjeżdżają się, właśnie słychać tutaj kolejny samochód nadjeżdża, z całego kraju zjeżdżają się kierowcy, nie tylko tirów, nie tylko taksówkarze, nie tylko osobówki, kto czym może w ramach manifestacji, te, te, takiego protestu, to się nazywa Konwój Wolności. Chodzi o to, żeby wreszcie zakończyć ten obłęd toczący nasz kraj, ale i cały świat od minionych dwóch lat, ten przestępczy proceder. Po to się tutaj spotkaliśmy i od tego się rozpoczyna moja wyprawa. Dzisiaj e, pojeździmy sobie tutaj z tirami po Warszawie, zamanifestujemy swoją postawę. Przede wszystkim zamanifestujemy to, że tą najmodniejszą chorobę świata można, a nawet należy ją wreszcie zacząć leczyć. Bo robi się wszystko, żeby sprzedawało, schodziło zupełnie coś innego, nie skuteczne metody leczenia.
Dzisiaj piękny dzień, także dużo będzie się działo. Aktywny dzień. Kończę gadać, biorę się za śniadanie i za inne rzeczy. Na razie. No cześć, ja już wydobyłem się z przyczepy, wyspany, najedzony. Tam jest Stadion Narodowy. Pokażę wam, jak to wygląda na tą chwilę. No, tam jest rozgardiaż. Tutaj słoninka, chlebuś, tam jest jeden wielki śmietnik. No i ekipa, która się nie wystraszyła i przybyła tutaj, żeby jednak reprezentować nasz kraj. Jeszcze cały czas dojeżdżają, więc... Ale to jest nic. Przy tym, nie wiem, czy będziecie widzieli, tam w oddali, w oddali jest kordon policyjny. O, będą tutaj chyba zawijali nawet. A, oni sobie tam parkują. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I jeszcze z tego, co widzę tutaj, dwa, trzy samochody policyjne. Około, około dziesięciu e, radiowozów nas zabezpiecza tutaj. <laughs> Także jest, jest nieźle. Gdyby się przed chwilą była rozmowa z policją. Na razie e, wszystko przebiega pięknie. Przede wszystkim jest piękna pogoda w Warszawie. Przybywa ludzi, przybywa samochodów. Zobaczcie, tutaj już e, pierwsze tiry przybyły. E, część samochodów jest na trasie, tak naprawdę dopiero zbliża się tutaj. E, muszą postoje robić, muszą różne przerwy e, zgodnie z zasadami. Zresztą przed chwilą e, była komunikacja z policją. Też tutaj nikt nie chce żadnych burd robić. E, chcemy zamanifestować swój sprzeciw na to, co robią politycy. To nie ma nic wspólnego e, ani z nami, ani z policjantami, którzy zostali tutaj przysłani. Zresztą tam jest o, około dziesięciu samochodów, dwa, cztery, sześć, osiem. Z tego co widzę, osiem samochodów policyjnych, tu kolejne cztery, pięć, czyli mamy nawet kilkanaście. I chodzi o to, żeby w zgodzie z prawem, absolutnie nie kolidując tutaj z funkcjonowaniem stolicy, powiedzieć dość temu szaleństwu, które toczy nasz kraj i które zbierza, zbiera śmiertelne żniwo naszych rodaków. Miało dzisiaj nie być blokad w stolicy, ale no niestety jeden się trafił taki, który troszkę blokuje. Także jedziemy.
W tym momencie jestem na jednym z centralnych mostów Warszawy. Za mną przyczepa Wisła. Chłopaki z konwoju zostali i oczekują na kolejne samochody, kolejnych uczestników. Ja stwierdziłem, że jadę pod zamek, także pozwiedzamy sobie Warszawę, a jednocześnie wyślemy do warszawiaków przepiękny przekaz, który jest na ścianie mojej przyczepy, czyli to, co dajesz, wraca do ciebie. O, zaraz będzie przystanek, będzie można zatrzymać się i wyłączyć kamerkę. <laughs> Bo nie jest to takie proste, kiedy trzymam jednocześnie kierownicę, kontroluję to, co się dzieje w lusterku i staram się poruszać tak, żeby nie wadzić nikomu, żeby wszystko, co z mojej strony było przewidywalne również dla innych ucze- uczestników ruchu. Jeden z tirów konwoju jednak wjechał do centrum. Jest chłodno, ale piękna pogoda. Konwój wolności, Polacy, budźcie się. Łeb mi pęka. Jest tak przeszywający ból. Rozstawiłem obozowisko pomiędzy samochodami konwoju wolności. Pozabieram się. Tak, z tobą.
Ja tylko kierowca jestem.
Dokładnie. I chcę mieć z prawdziwym polskim kierowcą pamiątkę.
Ale podobno już nie jestem prawdziwy, bo dla Sorosa pracuję. Tak słyszałem, nie?
Słuchaj, no on się byle kim nie interesuje, więc musisz być prawdziwy.
<laughs>
Byle kim, już cię lubię, ziomek.
Słuchajcie, to jest człowiek, który zainicjował ten piękny ruch i który wykazał, jak powinien zachować się prawdziwy Polak w sytuacji, jaką mamy od dwóch lat. Także dziękuję Ci, Krzysztof.
Dzięki wielkie. Walczmy o Polskę. Dla nas wszystkich.
A będzie nas tylko więcej.
No, musi być.
Ledwie żyję. Ruszyłem pomimo sytuacji, ruszyłem w trasę, tylko że nie w tym kierunku, który był pierwotnie planowany, a mianowicie nie na Zakopane, ale przeciwnie, we wschodnią stronę, czyli w kierunku domu. Już Warszawa została za mną, o tam jest znak kierujący na Warszawę. To, co najgorsze, już pokonałem. Mam w tej chwili, nie wiem, koło dwudziestu kilku, trzydziestu kilometrów w nogach. Ledwie żyję, a jeszcze sporo przede mną. Nie wiem, czy dzisiaj dam radę na raz to pociągnąć. Jeśli tak, to będzie mój rekord, jeśli chodzi o ten załadunek. Jeśli nie, no to znajdę sobie jakiś lasek po drodze i w lesie przenocuję, chociaż szczerze powiedziawszy, najlepiej w mojej sytuacji byłoby dotrzeć choćby i nad ranem, ale jeszcze dzisiaj do domu, zawziąć się, mimo że już mnie skręca z bólu, ale po prostu uprzeć się, dojechać do domu i opatrzyć e, tą swoją ranę, e, umyć się, zabezpieczyć to wszystko, no i e, rozpocząć, że tak powiem, rekonwalescencję. E, no bo ten dystans, który mi pozostanie, i tak nie ucieknie. To będę musiał pokonać jutro, jeśli dzisiaj nie zdołam.